Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o popularnym temacie, czyli o SARS koronawirus. Najpierw porozmawiajmy o genezie. Każdy wie, że koronawirusa jest z Chin, ale jak on powstał? Po prostu na targach wodnych jest większy brud, zyw i desperacja, czyli kiedy moja mama wróci z wywiadówki. Możecie mówić jej przez ból i desperacja, to już wam mówię. Bo na targach wodnych jest tak, że jedna klatka jest postawiona jedną nad drugą i na przykład jak krew nietopierza spadnie do klatki igłowca, a ten poujrze krew, pomyślał, że to woda. No i tak się robią takie abominacje jak koronawirus. Okej, jak omówiliśmy genezę, to teraz możemy mówić o kwarantannie i nie będę mówić o ludziach, którzy kupili parę paczek z rajtaśmi i jedzenie. Bo ja też dużo nakupowałem się jedzenie i picia na mój budżet, czyli trochę jedzenie i zapłaciłem rachunek za wodę i, i to wszystko. Ja będę mówić o skrajnych przypadek, czyli pierwszy typ to instynkt samoobrony Kim Jong-una, czyli kupują parę wózków papieru i jedzenie i też picia dziennie. Czyli panikują jak małe dziewczynki, kiedy zobaczyli Jumpscare Golden Freddy'ego. Drugi typ człowieka to ten, który mówi: zakupy drogerii jeszcze nikogo nie zabiły, ale plastik i mózg wielkości ziarnka ryżu już tak i tak samo to tyczy siłowani. Lepiej to wyjaśnił pan Radek Konarski trzecioodcinkowy, przynajmniej do tej pory, też w Mysdry, Bran, Net albo Morski Games. Wracając do sprawy, jeśli myślicie państwo Fitlovers, że nagracie dziesięciominutowy film o tym, że nie wiecie co to krytyka i manipulować widzami, i jak jesteśmy w sprawie filmiku Fitlovers, to chcę tylko powiedzieć, że wy nie powinniście się nazywać Fitlovers, tylko Money Lovers. Powiedzie film dziesięć minut więcej reklam, czyli więcej groszy. W ogóle lepiej ode mnie wypowiedział się pan Wardęga. Wracając do sprawy L. Mateusz z Fitlovers napisał na Instagramie, że wirus umiera w temperaturze powyżej dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Ja na to zacytuję pewnego mędrca, uwaga, co ma się w niej utopić. Okej, koniec cytatu. Wiedzie jacy ludzie mnie wkurzają, tacy, którzy się nie spotykają się z przyjaciółmi to pół biedy, ale tacy, którzy jadę na mały urlop, wiedzie mały urlop na innym kontynencie, a co jeśli wszystkie łodzie albo linie lotnicze będę zamknięte, to co powiedzie recepcjonistce? A poczekaj, mam taki mały przykład, ty mówisz halo, po mi się już znudziło i mam pieniędzy, żeby dalej wynajmować pokój, to możecie odezwać do Polski, a na to recepcjonistka, jak tak to muzeliście coś skupić, a ty na to co, a teraz recepcjonistka mózgu. Może nosem wypadł do wiedzenia. I wiedzie co miała rację. Głupiej jest wtedy, kiedy kupiliście dom albo wynajmujecie i co jakość to musicie spłacać dom, to macie dwie opcje. Pierwsza to jest chłopcy robią domowe wyzwania streamy, a dziewczyny robią tutoriale w czasach epidemii i też jest drugą opcja, robicie vlogi kiedy jesteście w Las Vegas albo robicie vlogi daleko od domu teraz. To robi tylko Freezy.
Poczciwy Krzychu, ale nie smak pozostał. Teraz chcę omówić jedną pani, która została niesłusznie obrażona. Dlaczego tak? Bo krytyko do hejt, tym bardziej ta konstruktywna wiedzie dlaczego, bo ta urażona nasze ego. Wracając sprawy, Mateusz Despaszyński powiedział, że ona napisała na swoim Instagramie, że musimy doceniać to, co mamy, i zamiast napisania o rodzinie do napisała o internecie i chce się z tym nie zgodzić. Przez internet istniejesz, przez internet kontaktujesz z rodzicami i rodziną, internet i smyliwe, kiedy napiszecie mówi się Spysiński, a nie Despaszyński debilu, to przypnę wam serduszko. A teraz na serio, koronawirusa jest najgorszą rzeczą od czarnej śmierci i baby od Justina Biebera, a niech to miało być poważnie. Wracając jeszcze, żadna choroba i wojna nie były tak straszne jak koronawirus. Inni porównują koronawirusa do drugiej wojny światowej. Dla mnie koronawirus jest o wiele gorszy, może nie aż tak brutalny, ale nawet te siedemdziesiąt osiem milionów jest niczym porównaniu do sto pięćdziesiąt milionów, więc błagam cię, zostań w domu. To było na tyle, cześć.